Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie i chciałbym was zaprosić na drugą edycję już na serwerze Skyblocka Skylander kropka p l. Troszeczkę zmian, troszeczkę nowości, lobby. Chciałbym wam zaprezentować, jak to wygląda, więc do dzieła. Mam nadzieję, że licznie stawicie się i będziemy brali razem wspólnie udział w drugiej edycji naszego serwerka. Także lecimy! A więc tak, tak się mordeczki prezentuje lobby. W momencie zalogowania się będziecie widzieć takie oto lobby. Myślę, że wam się spodoba, jest to troszeczkę nowości. Ci, którzy już byli, wcześniej widzieli. Wiadomo, jest to tylko lobby, ktoś powie, ale dbamy o takie szczegóły. Chcemy, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj będziecie mogli sobie troszeczkę pobiegać, pozaglądać w różne zakamarki i oczywiście serwerek Skyblock. Jest też przyszłościowo survival, miały być Bedwarsy, może będą, natomiast na razie jest to za mały serwer, żeby tworzyć. Wbijamy się i teraz nowość, którą chciałem wam pokazać, jest to strefa P V P, gdzie będziecie mogli walczyć o topkę killera serwera. Tutaj dorzucimy parkour i P V P. Tak się prezentuje. W środku znajduje się tam posąg, gdzie będzie aktualizowała się topka obecnego króla P V P całego serwera. Także jak już trochę podkoksisz, troszeczkę kasiory zarobisz, uzbroisz się, będziesz miał dobry mieczyk, dobre, dobre fanty, możesz tu przyjść i oczywiście powalczyć też, żeby zostać tutaj królem P V P. Może nie będę tam wchodził, nie będę wam zdradzał, wbijecie, zobaczycie. Także taka kolejna nowość. Co się jeszcze zmieniło? Zmieniła się pomoc. Teraz w pomocy wszystko na głajdzie. Macie komendy e-bank, czyli podział, innowacyjne rozwiązanie jak na Skyblocku, podział dochodów z wyspy pośród graczy. Także fajna sprawa, myślę. Craftingi, rangi jakie są, questy do zrobienia, jest sklep, są warpy, teleportuje na spawn, jest administracja, ekonomia, na jakim, na jakich zasadach działa u nas ekonomia. Także warto się z tym zapoznać z pomocą. Jest twoja wyspa, w niej panel, jest teleportacja, obliczenie poziomu, ustawienia wyspy. Zresetować można swoją wyspę, stworzyć nową, top wysp oraz ulepszenia, to jest nowość tutaj. Ulepszenia, oczywiście nowość jest cała pomoc Wild. W ulepszeniach mamy rozmiar wyspy, Żebyście się nie gubili, jaki macie rozmiar wyspy. Pamiętajcie, gracz startuje od stu na sto, taki wymiar ma wyspy, można sobie go ulepszyć za pitos. I limit hopperów też można ulepszyć, ilość hopperów, jakie będą dostępne na wyspie. Limit spawnerów można też sobie ulepszyć, ile będzie można mieć spawnerów, także też będzie można zrobić z tego sobie fajną zarabiareczkę. Informacja oczywiście, aby móc ulepszać, musisz być liderem wyspy i żeby ulepszenia zaliczyły się, musisz się przelogować, czyli po prostu ulepszasz, stać cię na ulepszenie o jeden, to ulepszasz jeden, robisz reloga, wracasz i już nowe ustawienia są elegancko zapakowane. Tak zrobiliśmy, żeby się nie bugowało, jest strefa P V P i będzie kilka nowości dodanych, ale dodamy do tego troszeczkę element rozgrywki taki, że będzie można się pobić fajnie. Standardowo pamiętajcie, parkour, co dwanaście godzin można sobie odwalić parkura, zgarnąć darmowy element klucza, kluczyki I T P, I T D. Jak zawsze na spawnie dodaliśmy też na łowisku jest topka, gdzie będzie można sobie sprawdzać w danej chwili top wyspy i top pitosu. Także tutaj będą się pokazywać, y, aktualizować się na bieżąco, kto jest w tym momencie w topce. Taka fajna nowość, myślę, że też Wam się spodoba. No i kilka, kilka nowości. Tak wygląda teraz, prezentuje się spawn, strefa P V P. Nie jest aż taka duża, jak się by mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Natomiast, żeby to w miarę wyglądało, zostało tak zbudowane. W środku jest troszeczkę mniejsza niż ten obrys, jaka zobaczycie już dwudziestego siódmego kwietnia. Mam nadzieję, że tak samo licznie się zjawicie i tak samo licznie będziemy grali. Także mordeczki, nie przedłuża-, nie przedłużając, widzimy się dwudziestego siódmego kwietnia. Pamiętajcie, serwer Skylander kropka p l, Skyblock, serwer tworzony przez graczy dla graczy. Także do zobaczenia. Naura!